No witam, witam wszystkich bardzo serdecznie, tu z tej strony Kratos kropka P L i z moim drugim kolegą Kratos kropka P L, przywitaj się.
Witam.
Zapraszamy was na pierwszy odcinek serii Let's Play Dino Crisis dwa. Y, k- Grę wydaną w dwutysięcznym roku przez firmę Capcom, y, twórców między innymi y, Resident Evil, y, Street Fighter i tym podobne. Y, Fabuła jest tej gry taka, że tam grupa Trat i inne osoby mają eksportować tysiące ludzi, które przed, którzy przetrwali na tajemniczej wyspie. Zobaczycie, jaka to wyspa. No to co, no to zaczynamy na poziomie y, normal. Nie będę wam na razie przeszkadzał w cutscenkach, oglądajcie sobie.
One year has passed since the Third Energy incident. Doctor Kirk's research on Third Energy has been taken over by a government agency, and massive research has begun at a base somewhere in the Midwest. However, in their pursuit of immediate results, they have failed to take the necessary precautions, and once again, an accident has occurred. This time, the entire research base, military institution, and a small town close by have disappeared. In their place, there now lies a jungle from another time.
To jest, y, to jest Dylan.
May tenth, twenty ten. I'm about to step through a gate into another time.
Y, nasza blondynka, bo będę tak do niego gadał. Bo jego imię jest głupie.
Or maybe it's another world.
A tam w tle jest Ognistowłosa, będę mówił tak na To się nazywa e, Regina, jak papier toaletowy.
I'm being sent in with other members of Trat. Our mission? To rescue thirteen hundred survivors and collect data on the Third Energy Project.
Pamiętajcie, bardzo miękki, przyjemny w użyciu.
Transmission on this G P S. There's something wrong.
Albo po prostu oglądajcie. No to teraz przychodzi coś większego.
Eat this! Yes. Yeah!
A jak słyszeliście dobrze, to się dzieje w latach, w sumie jakby to przeliczyć, to trzy lata temu. Bo to był dwa tysiące dziesiąty rok, ale to oczywiście bójdy na resorach.
So, this is the Cretaceous way of welcoming guests, huh?
Yy, tak, już nagrałem dwa razy to samo, to jest trzeci raz, kiedy to nagrywam.
Not exactly the red carpet treatment.
Hmm, there's no response.
Yy, w pierwszym odcinku usunąłem to po prostu, bo...
I'm pretty sure my team's all right.
bo musiałem, a w drugim odcinku mówiliście, że jest kijowa jakość dźwięku i wideo, więc postanowiłem to zmienić.
There's more than a thousand survivors. Let's get moving. Now hold on. What was your name again? Hey!
Mam nadzieję, że zmieniłem, wam się będzie podobać. Ale to chyba tyle, co miałbym na razie do powiedzenia.
The ivy's wrapped around the door, won't open. Let's try the door over there.
Oh, come on. Didn't they teach you how to open a door at S O R training? Here, I'll show you.
Już tam blondynka się popisuje.
Watch this.
O Jezu, sorki, prze-, przesunę się trochę do przodu.
Uh, yeah. That weapon definitely suits a Trat member. But I prefer to go in this way. See ya, Mister Barbarian.
A tak, chwilę y, o tym, o grafice gry.
Hey, the name's Dylan.
Y, grafika jest przepiękna normalnie.
Call me that when you need some help, okay?
Dialogi, w ogóle usta się nie otwierają. Posklejane palce. W ogóle zero przy biegu, w ogóle ani włosy się nie ruszają, nic. No taki Far Cry trzy może się kryć. Takie grafiki są najlepsze. Dobra, to idziemy. No, odcinki będą gdzieś mniej więcej dwudziestominutowe, nie? No, kolega się, przyjaciel się ze mną zgadza. No to co, no to zaczynam nasze zmagania. Wow, kontra dostał, dzień dobry. Jestem z siebie dumny. Na razie punktów nie będę wydawał, chyba że na amunicję nam się przydadzą w późniejszych etapach gry. Aha, jeszcze R nie umiem powiedzieć, ale to mniejszy szczegół.
Dobra. Wam też się tak wydaje, że za dużo tych dinozaurów tu jest? Wow, trzy kontry. Nie jest źle. Boże, miałem zamiast go zastrzelić, to bawię się w coś. Próbuję coś udowodnić, ale nie wiem co. Oczywiście nie ten guzik. Właśnie ten guzik. Boże, co się dzieje ze mną? Yy, tak, na razie dinozaury będą słabe, będą mi na max dwa hity szły, a później będą coraz trudniejsze do zabicia. To jest to, co mi się podoba w tej grze. No, widzicie, teraz mi jeden poszedł na dwa hity. Z bliska. To jest coś niewiarygodnego. Co, blondynka przy... Dobra, widzę, że gadam bez sensu już pomału, więc nie będę się odzywał na razie. Wstawaj. Tak. Soundtrack leci na okrągło, jeden ten sam, ale przy tym, przy ognistowłosej się to wszystko zmieni. Wstawaj. O. Może nie to, tylko to. Yy, użyję tego. Tu mamy naszą cutscenkę małą.
Hey! Who are you? Are you one of the survivors? Don't run away! Come out! We came here to rescue you!
Tak, zapomniałem wam powiedzieć, tę grę już przeszedłem kilka, kilka razy, więc nie denerwujcie się na mnie, ale znam tą grę na pamięć. Tak, opowiem wam o broni. Ta broń, którą widzicie, to jest y, broń Solid Cannon, to jest y, jednoręczna broń, y, main weapon, czyli y, nieważne, nie pamiętam. Ale to jest broń, która strzela... To jest pierwsza broń, sorry, która strzela y, takimi kulkami elektrycznymi. Nie polecam wam tej broni, bo beznadziejna. Tak, dokupię hemostat. Na razie punktów nie będę też za dużo wydała, bo mi będą w późniejszym etapie gry potrzebne. Dobra, zapiszemy i idziemy dalej. Dobra, to idziemy dalej. Wolę sobie pozbierać ten, to co leży na ziemi. Tak, gdzie to jest wodny czołg, coś ten styl water tank. Dobra, idziemy. Żałosne. Okej, tu powinno dostać kilka punktów więcej, dokładnie dwa tysiące no damage, czyli nie zostałem ani razu uderzony. Na chłopski rozum, żeby to przetłumaczyć. Już? Sprawdzę co. Czy, czy, czy tu gdzieś nie ma y, ten. Dobra, raczej nie. Więc idziemy dalej. O, może będę gadał głośniej, może mnie nie słychać. No tu mamy jakieś większe mięso.
Back for more, huh? You one-eyed menace.
No to idziemy. Dobra. Mój kolega akurat sobie gra na P S trzy, W Tekkena w tą grę. Tak, więc na razie nie będziemy mu przeszkadzać. Dobra. Jesteśmy teraz w takim pomieszczeniu dziwnym, bo nie wiadomo, co się może zdarzyć. Tu mamy yy, ten Dino File, czyli ten wiadomości na temat poszczególnych dinozaurów. Tu wiem, że nie mam iść, ale tutaj jest ten. Boże, weź go. Właśnie apteczka i warto ją, yy, i warto ją wziąć. Oczywiście nie znam każdej skrytki w tej grze, bo nie jestem na tyle doświadczony, żeby coś takiego umieć. Dobra, nie będę wam tego czytał, bo nie chcę was przynudzać. Wezmę klucz. I tutaj yy, właśnie najgorsze jest to, czy mogą tu wyskoczyć dinozaury, czy nie. Czasami wyskakują, czasami nie. Właśnie. I tu będziemy mieli yy, nową rasę zielonych. Dobra. Combo pięć. Przyda nam się kilka tych. I tu musimy uważać, bo dosyć szybko złapię. Tak. Okej, ten use. Tak, bierzemy ten kartę i oglądamy cutscenkę.
You have inserted an incorrect key. Trespasser confirmed. This room will be locked.
Somebody answer me. David. Regina. Over.
This is Regina. Over.
Regina, I'm trapped. I'm at the military facility. I need your help. Over.
Did you swing your precious machete around? Well, I guess I can help you out. Over.
Good. Okay. I'll put a key in front of the door as a mark. Don't let me down. Over and out.
No to teraz będziemy sterować naszą ognistowłosą Reginą, czy naszym papierem toaletowym. Alozaur. A to w późniejszym etapie gry. Boże, co ja robię? Dobrze. Przebiegniemy tu trochę szybciej, bo nam trochę zajmie. A pytanie, ten, zadać na pewno pytanie, czemu ja nie poszedłem do tamtych drzwi. Ten, kto przeszedł tą grę, to powinien wiedzieć, dlaczego tam nie poszedłem. Jeszcze tylko mikrofon i możemy grać dalej. Tu mamy właśnie naszego alozaura, który będzie nas gonił, żeby nas zjeść. Tak jak w sumie jak każdy inny mięsożerca. Dobra. Wstawaj. To bardzo ważne. Trzeba zawsze się poświęcić, żeby coś zabić, prawda? Dobra. Wstawaj. Wiecie co, ja sobie załaduję życie? Nie to. To nam się w tej chwili przyda. M K. Ej tak, ta apteczka się nie będzie opłaca kupywać, bo ona daje ten... dużo życia. Boże, jakie kalectwo zrobiłem. Nie, co, nie, ja nie zastanawiam się właśnie, co ja robię, bo nigdy takich błędów nie popełniałem.
No, no to teraz jesteśmy w panelu kontrolnym. Zbierzemy płytkę. Tak. Yy, to za chwilę się dowiecie. Yy, kupuję tą broń, ponieważ mi się przyda za chwilę. A to na pewno nie w tym odcinku. To już mogę kupywać, bo już mi... Nie S K, Boże, no. A, dobra. Zapiszemy grę. Albo nie, nie zapiszemy jeszcze. Dopiero po cutscence będę dopiero mógł ten zapisać grę. I już zakończymy już odcinek.
Huh?
Akurat mój kolega przechodził, jak to się nazywa? Tekken Force.
Wait!
I, i miał ostatniego e, Heihachi. I zgi-, jakby to powiedzieć, przegrali oboje. <laughs>
Grab my hand!
No. Po tej cutscence zakończę odcinek, więc... No to nasza kolejna blondynka.
Who are you?
Nie będę mówił blondyn, bo to tak po pedalsku brzmi. No. Za to was też przepraszam. A Jezu.
Listen, young lady, I don't want to do this to you, but you've left me no other choice.
Dobra, tu już zapiszemy grę. Tu już skończymy. Mm. No to co, czekaj. No to y, bym was pożegnał, więc... Pożegnaj się.
No, na razie, na razie.
No to komentujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Cześć!